Cześć, witajcie, jestem XPlayer, witam was bardzo serdecznie w nowym odcinku z gry Crash Team Racing Nitro-Fueled. Ostatnio zrobiliśmy sobie wszystkie żetony CTR w świecie Glacier Park. No a dzisiaj zrobimy pozostałe już żetony CTR w Citadel City, no i może nawet te relikty czasowe w Slide Colosseum i Turbo Track, ale to się już zobaczy. Na początku akurat postanowiłem sobie wziąć Penta Penguina. Bo czemu nie? <laughs> Tutaj taki bardzo niebieski kart. I zaczniemy sobie, myślę, od tutaj tego poziomu z niebieskim, idealnie w sumie też żetonikiem. I to chyba były laboratoria Engine'a, z tego co kojarzę. Dokładnie Engine Labs. Proszę bardzo. No, wyglądało to bardzo, lubię tą trasę, ale no, z tego co pamiętam, no to w tej serii nie miałem jakoś dobrych wspomnień z tą trasą, tak mi się przynajmniej zdaje. Ale dobra, jedziemy w takim razie. Najgorzej, że ja nie widziałem nigdzie jeszcze literek, nie spojrzałem dokładnie, ale dobra, to nie ma się co martwić. Dobra, tutaj mamy literę C w takim razie. O, tutaj jest litera R. Dobra, nie jest źle. Trzeba po prostu dobrze wycelować, a tutaj w tym przypadku nie powinno to być jakoś najgorsze. Jak na pewno lepiej będzie z tym niż z na przykład z różnymi etapami dwa odcinki temu w The Lost Ruins, gdzie to nie był mój dzień chyba wtedy. Ale mam nadzieję, że passa z ostatniego odcinka o, proszę bardzo. No, już pozwoliłem sobie spaść. To mam nadzieję, że passa z poprzedniego odcinka, z tego właśnie Glacier Park, będzie tak samo dobra, bo poprzedni odcinek bardzo dobrze wyglądał, jeżeli chodzi właśnie o te moje próby do CTR Challenge. Ale dobra, teraz uwaga, bo tutaj ten ARK. Proszę bardzo. No i teraz wystarczy już tylko dojechać do mety, co nie powinno już być jakieś trudne, tak mi się przynajmniej wydaje. Tfu, wypluję to lepiej, bo jeszcze wykrakam i tyle będę miał z tego. Okej, tutaj Crash powinien wybuchnąć, dokładnie. No i teraz po prostu nie dać się wyprzedzić. No i wtedy będzie łatwy winek na początek.
No tylko żeby tutaj nie spaść, bo tutaj no, jest szansa akurat na to. Chociaż dobra, chyba teraz niepotrzebnie tak takie myśli jakby negatywne mam, bo trochę już odstaję od stawki, więc znaczy no po prostu no wyprzedziłem ich mocno, więc najlepiej by było, jakby tak zostało do końca. Tam widzę, że się nieźle naparzają też. Tutaj Polar widzę, że jest na drugim miejscu obecnie. Tam walczy z Crashem i Coco o tę pozycję. Więc mi tam to pasuje. Bo jestem praktycznie już pod koniec już tej trasy. Chociaż nie, to jeszcze tutaj ten prosty, to proste tutaj z tymi dziurami i ten mostek. Ale tak, no to jestem już, no tak, no ostatni zakręt i jesteśmy. No i elegancko. 3 minuty nam to zajęło. No to odcinek na pewno zaczynamy pozytywnie. Jak to się skończy? Mam nadzieję, że równie dobrze. No i proszę bardzo, tutaj pierwszy piękny niebieski żetonik zdobyty. Tutaj Penta Penguin bardzo się cieszy ze zdobycia go. I teraz jaką by trasę? No dobra, jesteśmy blisko tej trasy tutaj, więc możemy ją sobie zagrać. Tylko kogo by tu tym razem wziąć? Może Cruncha? Albo kim ja jeszcze nie jechałem? Nie jechałem tym. Girim chyba w tej serii nie jechałem. Albo nie, jechałem nim, dobra. Ja Spyro nie jechałem, z tego co mi się wydaje. No w sumie to też nie ma już takiej większej różnicy. W sumie. Możemy wziąć w sumie znowu ten zestawik tego tutaj, tego pojazdu, oto. Tylko taki, no, jeszcze tylko jakaś inna naklejka. Chyba Spyro, z tego co pamiętam, nie miał żadnej naklejki, więc weźmiemy sobie symbol Beenox. No i jedziemy w takim razie na trasę Hot Air Skyways. No dobra, w takim razie drugie podejście do tej trasy. Z literkami jakiegoś nie wiadomo jakiego problemu nie miałem. Znaczy no, litera T, która już jest takim klasykiem w mojej serii, że musi, jeżeli jest w powietrzu, to musi mi sprawić problem. No to praktycznie bym już to prawie wygrał, gdybym nie popełnił tam błędu małego na sam koniec, ale dobra.
Nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Nie wziąłem R-ki, która była tutaj. No już trudno. Weźmiemy ją przy następnej okazji. Kurde, tutaj naparzają we mnie mocno. Znaczy, nie, że jakoś mocno, tylko... Ech, no trzeba uważać i tyle. Dobra. Tutaj Koko. Zarówno teraz, jak i wcześniej właśnie coś mocno tryharduje. No i tutaj ta litera T, którą prawie bym już zebrał. No kurde, no. Dobra. Do 3 razy sztuka. Co prawda 8. miejsce mam, ale mam nadzieję, że jeszcze się uda to wygrać. Jakoś mocno mi nie odjechali, więc myślę, że nie powinno być jakoś ciężko ich dogonić, chociaż podobnie miałem za pierwszym razem, więc oj, coś czuję, że mogę powtórzyć to właśnie. Mogę... O kurde, jeszcze nic nie wziąłem. A dobra, bądźmy dobrej myśli. Na razie jestem piąty. Co prawda jeszcze ta litera R tutaj mi została, ale z nią nie było ciężko. No tylko, że znowu w złym momencie... Dobra, udało się. Trzecie miejsce. Wszystkie litery, więc może się uda. Na pewno się uda. Żeby nie zapeszyć, to powiem. Kurde, no ta Koko mocno trochę się wysuwa na prowadzenie. Chociaż dobra, mamy rakiety, które nie wiadomo czemu poleciały w zupełnie inną stronę. To mi się nie podoba. A, pierwszy jestem. Co jest, Koko spadła, czy co? Nie wiem, ale podoba mi się to. Tylko kurde, teraz trochę zepsułem. Właśnie to by był jeden z tych powodów, dlaczego ostatecznie przegrałem. Tak, to bym mógł jeszcze powalczyć za pierwszym razem. Ale no już nie ma co opłakiwać tego pierwszego podejścia. Byleby teraz to wygrać. Tylko że tu jest butelka, którą bym prawie się obił. Ale dobra, jest dobrze, jest dobrze. Kurde, mogłem to jeszcze lepiej wykorzystać. Koko jest tuż za mną. Ja te rakiety nadal zostawiam. Chociaż myślę, że, chociaż wydaje mi się, że bardziej to oni w siebie tam z tyłu naparzają, niż mają zamiar naparzać we mnie. Chociaż i tak Koko jest już na tej samej prostej co ja.
A dobra, i teraz, żeby tego nie zepsuć, tego tutaj. Cyk. Dobrze, jest dobrze, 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 dobrze. Dobra, wygrałem, udało się. Jest. Drugi żetonik, za drugim razem. No, nie jest najgorzej, to na pewno. Żółty, piękny żetonik. Tutaj jeszcze dodatkowe owocki, znaczy monety. Proszę bardzo. No. I w sumie ten tutaj jakiś robaczek od Spyro, czy nie wiem, co to jest, jakiś świetlik, idealnie się wpasowuje kolorystyką do tego żetonu, więc spoko. I co dalej? Tu mamy stację Oxide'a, ale na razie myślę, że pojedziemy sobie do zamku Cortexa. Więc w sumie skoro i tak będę właśnie w zamku Cortexa, to weźmiemy sobie jego. Tylko może nie retro, a taki oto Cortex. I dobra, weźmiemy sobie znowu żółtego karta, bo jednak pasuje kolorystyką do Cortexa. Dobra, w sumie, że ten symbol Beenoxu mogę zostawić, bo jakby nie patrzeć, to ta skórka nawet się nazywa chyba jakiś tam robotyczny Cortex Beenox, czy coś w tym stylu. I dobra, tutaj mamy właśnie zamek. Lecimy. Okej, tutaj już literę R widać. Mniej więcej też kolejne litery wiem, gdzie są. Więc okej, mogę to sobie pominąć. Jedziemy w takim razie. Okej, i tutaj hop, RK bardzo łatwo zdobyta. Teraz jedziemy w takim razie po kolejne, które też nie powinny być jakieś nie wiadomo jak trudne. Na przykład C jest właśnie tutaj. Hop. Proszę bardzo. Bardzo łatwo zdobyte. No, C może być największy problem, jak to zazwyczaj bywa. No i tak samo jak do tej pory, no to T też będzie w takim miejscu w powietrzu, gdzie będzie trzeba trafić odpowiednio, ale to jakoś nie wiadomo jak trudne nie powinno być. Mianowicie, uwaga, no tutaj, hop, elegancko. Za pierwszym razem wszystkie litery zdobyte, więc w sumie pozostaje mi już tylko dojechać do końca. Kura mnie tutaj trochę goni, ale nie powinna mi sprawić jakiegoś nie wiadomo jakiego problemu, bo jak na razie nikt jakoś mocno na mnie nie napieprza. Chociaż no słyszę ją tutaj za swoimi plecami.
O kurde, prawie bym się znowu wpierdzielił w tego chyba samego pająka nawet. Nie wiem, czy mi się tylko wydaje, ale wydaje mi się, że dzisiaj coś wolno jeżdżę. Chociaż może to tylko jakieś wrażenie. Ale okej. Okej, cyk. Tutaj można by było jeszcze pojechać takim skrótem, właśnie próbując też skoczyć, ale to jest jak dla mnie zbyt ryzykowne, więc ja tego nie będę próbował. Okej. I ostatnie okrążenie. Ale szczerze, właśnie ten zamek Cortexa też mi się wyglądowo bardzo podoba. Kurde, i teraz zahaczyłem i teraz fura będzie mogła jeszcze mnie wyprzedzić. Więc muszę uważać trochę. Chociaż mam dopalacz, więc też nie powinno być jakoś najgorzej. Cyk. Cyk. Teraz tutaj wykorzystać drift. Kurde, myślałem, że jeszcze sobie wezmę ten panel, ale bo ostatecznie już zrezygnowałem z niego. Kurde, i teraz jeszcze się obiłem o ścianę. Bomba nie trafi niestety fury. Ale tutaj jest już prawie, że ostateczna, jakby no taka już prawie, że ostatnia prosta. No i wygrałem po raz kolejny. Idzie w sumie naprawdę gładko dzisiaj też. Jaki żetonik? Zielony, spoko. No i zostaje nam już tylko stacja Oxide'a. Oczywiście nie licząc tego kryształowego wyzwania później. Robot Cortex, który chyba próbuje podbić świat. Nic nowego, tak szczerze. No dobra, i myślę, że skoro jedziemy na stację Oxide'a, no to bierzemy sobie Oxide'a. I możemy wziąć w sumie taki pełen jego zestaw, ponieważ no to jest ten jego pojazd. Jeszcze odpowiednie kolorki. Nie te, tylko Team Oxide. No co prawda, nie no dobra, ten Oxide jest taki trochę fioletowy, więc w sumie pasuje do tego karta. No, ten symbol Beenox zostawił do końca już. A jeżeli chodzi w sumie o właśnie tą stację, no to z tego, co kojarzę, co pamiętam, no to chyba wszystkie litery były właśnie w taki nielubiany przeze mnie sposób umiejscowione, czyli tak jak teraz mogliście zauważyć R-kę, czyli że w powietrzu.
Więc mam nadzieję, że to nie sprawi jakiegoś większego problemu. Znaczy, nie jestem też do końca pewien oczywiście, gdzie dokładnie to było, bo zapomniałem sprawdzić. Ale dobra, tu mamy C, więc no, na razie się sprawdza to, co powiedziałem. Więc teraz gdzie jest C, bo R wiemy mniej więcej gdzie jest. Tutaj będzie znowu ten fajny skok. Nie wiem, czy przypadkiem tutaj nie powinno być go. Tej litery T. Tak. Dobra. I tutaj litera R. No dobra, więc naprawdę gładko, jeżeli chodzi o zebranie literek, więc mogę się skupić teraz na wygraniu po prostu tego wyścigu. Więc naprawdę spoko. Dobra, tutaj kula energetyczna wchodzi w grę. Nie pamiętam w sumie też jaką postacią jest Oxide, jeżeli chodzi o prowadzenie go. Czy przypadkiem on nie jest taką postacią jak na przykład Coco, że ma tam największe przyspieszenie, ale jakąś tam, ale że prędkość jakby taka normalna, podstawowa, prędkość, szybkość, cokolwiek, nie jest jakby najgorsza. Znaczy nie, że najgorsza, tylko taka kiepska trochę. A dobra, tutaj Pura widzę, że ostro chce ze mną walczyć. O kurde. Mam nadzieję, że nie ma więcej bomb. No i mi zarąbała jeszcze skrzynkę. No dobra. Na spokojnie, nie martwmy się, na zapas. Kurde. No i nie doleciałem. Kurde. No i teraz trochę zwątpiłem w to, czy mi się uda teraz za pierwszym razem. Ale nie traćmy nadziei. Tutaj bardzo dobrze na zakręcie wypadłem, tylko że tutaj teraz już to źle zrobiłem. Dobra. Przyspieszenie może być, ale sobie powinienem to wykorzystać trochę w innym miejscu. Ale dobra, tutaj mamy jakiś tam odpowiednik inny maski, którego nie kojarzę w ogóle. Dobra, udało mi się uderzyć Purę, tylko że ją tylko zboostowałem jeszcze, no i dodatkowo jeszcze mnie uderzyła, wypuściła na mnie rakietę, a to już ostatnie okrążenie. Więc może teraz będę mniej gadał, tylko się skupię na jeździe. Kurde, nie wziąłem znowu. Głupi zakręt.
Znowu ją tak mocno zboostowałem i znowu... Ech, miała rakietę. Chociaż dobra, wpadła w butelkę. Więc trzeba to wykorzystać. Nie wziąłem znowu nic. Najgorzej! Tu jeszcze nitro! No i super. I Koko mnie teraz wyprzedziła. Dodatkowo Pura właśnie też mnie wyprzedziła. Ale nie zostało za wiele wyścigu. Dobra, udało się. Już się na sam koniec przymknąłem znowu, ale dobra. No, taki trochę zacięty bym powiedział pojedynek, ale dobra. Ostatni żółty żeton. No i dobra, żółty żetonik zdobyty. Więc się cieszę bardzo z tego. No i co? Zostaje nam już tylko kryształowy poziom. I może... Kogo by tu zabrać? Może być Giri właśnie. Może też być w tej formie takiego niebieskiego robota. Koła jak będą zwyczajne. Malowanie. Team Bandicoot. No i tak jak powiedziałem, zostawimy już sobie ten znaczek Beenox do samego końca już. No i teraz chwila, gdzie jest w końcu no właśnie, tu jest wejście. No i proszę bardzo, Nitro K. Co? Co? A, dobra. No i dobra, tutaj taki, można powiedzieć, zamek. Nie wiem naprawdę na co ja mam się przygotować, bo... O kurde. Bo tego to nie pamiętam w ogóle. Tutaj nie będę już marnował czasu, tylko od razu się wpierdzielę w to nitro. Tutaj widzę. Dobra, tutaj też już nie było co. Najgorzej właśnie, że ja nie znam ustawienia tych kryształów, bo się do tego nie przygotowywałem. Dobra. Tutaj siódmy jak na razie. Kurde, myślałem, że uniknę już tego nitro. Dobra, widziałem jeszcze na pewno jeden kryształ w środku jakby bardziej. Tutaj jest w sumie drugi. Jezu, już myślałem, że zostanę. Dobra, tutaj nie ma już co mówić, tylko też się wpierdzielić.
Tutaj, czy właśnie nie pominąłem tutaj też ten kryształ. Tam już widzę kolejny. Strzelę już sobie, żeby rozbić to nitro, żeby mi nie przeszkadzało. Tutaj coś takiego, nawet dwa są tu kryształy. No, dobra. Udało się nawet... Kurde, no. Chciałem powiedzieć, że udało się nawet uniknąć. Kurde, no i jeszcze... Dobra, coś takiego robimy. Trzy kryształy, 20 sekund. Oj, oj, oj. Przymknę się, ale chyba powinienem zdążyć. Dokładnie, za pierwszym razem w sumie. Dobra, cieszę się w takim razie. Bardzo. No i co? Cały CTR zrobione. No, więc takim oto pięknym fioletowym żetonikiem zdobytym za pierwszym razem możemy ostatecznie pożegnać się już z CTR Challenge. Wszystkie żetony CTR zdobyte w każdym z czterech światów, łącznie 20 kryształów. I co? Pozostaje nam już tylko Gemstone Valley z czasówkami, pokonać dwukrotnie Oxide'a, jeszcze te klejnoty. No i będziemy mogli sobie przejść do takich luźnych odcinków z pozostałych tras, więc w sumie to byłoby też na tyle, jeżeli chodzi właśnie o dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę, a jeśli jeszcze tego nie robicie, to zasubskrybujcie mój kanał, oczywiście z dzwoneczkiem, żeby zostać powiadomieni o nowych filmach. Piszcie komentarze, co myślicie na temat serii. No i co? Widzimy się następnym razem. Cześć!